Z wiecie, z czego?
Halo.
Halo, halo.
Monstera. Śmietanka.
Jakiego mamy respa? dwa sześć zero, respa, dwa sześć zero Tio. Zostawmy sobie dwie ebole w tym, dwie ebole w mieście, a resztą grajmy zielono, ok? dwa sześć zero od razu idź tutaj i napierdalaj damage. Dobra?
Dobra.
Ok. A chiefem też? Ten co respa, czy nie?
Ty, ty zajmij zerówkę.
Ile na zerówkę?
W mieście defensywnie, to?
Ta, no, no tutaj najlepiej, tutaj jednym, żeby nie wiedzieli, nie?
Never.
Kurwa.
To zostanie w mieście, no i tak.
Ja też się
grają zielone.
Jadę z...
Ale chiefów nie widać? A widać.
Grubo górę czy w dół bardziej?
Grubo górę, grubo górę i przestrzelić to, nie?
Tak.
To ja dojeżdżam ebolą.
Oni tymi medami chcą we mnie wjechać, czy co?
No oni będą presję na nas robić, bok wieży. Musicie ich chyba kontrować jak...
Musimy ich... Ej, dół podjeżdżaj, wjeżdża w to, dawajcie!
Jesteśmy w stanie...
Dobra, wróciłem.
Sokar, da dawaj, dojedź i ich upierdolimy tu, co?
No dobra. Chciałem na górę pomagać.
Ej, chodźcie, grajmy agresywnie na te chiefy, bo tak to, to,
musimy,
ja, jazda, jazda,
nie ma szans, chodźcie, chodźcie.
Zaraz na jebny.
Nie, medy nas napierdalają.
Da dawajcie, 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 idziemy.
Musicie...
Grajmy w ścianie, grajmy w ścianie, zasłońcie.
Nerfik, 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 fokus Pany, grajcie tutaj,
Tego po lewo odjebał.
Stój tak, stój tak,
dojeżdżajcie bolami.
Przyćpana, przyćpana,
Nerfika kto odjebał, nice.
A Ropiot, skończę.
Chowają się.
Nie polosowało, musisz skończyć.
Sorak, Sorak?
Taksa.
Kadek, Taro.
Róbcie damage na tych chiefach po prostu.
Bartek,
do przodu,
No dupę macie.
Usera, usera, fokusuj usera.
Ca całe H P jest na ebolach, nie ogólnie. Nasze.
Ebola mi grać musicie tutaj. Never, graj. Fokusujmy to w krosie będą. Zabijmy sobie górę.
One shot.
Bartek?
Ja skończę tego mada.
Nie wiem, z tej strony to tymi chiefami nie da się grać tam, nie?
No, to jest to
Oni mają od razu hula, a my nic nie mamy.
My chuja mamy.
Wyżej są. Trochę.
Nie, jeszcze te medy w bok napierdalał od razu.
No właśnie to mówiłem, że nie wiem, czy to był akurat tutaj, w sensie chujowo to się gra tutaj, wiem, ale... ciężko Jak było, no, bo jak oni te, no właśnie oni tymi medami od razu podbili, nie?
No, ale co? No to...
I tak w sumie...
Jak byłem chiefem najbardziej od lewej, to nic nie mogłem zrobić, bo chiefy na dojeździe dały, medy od boku i...
Nie wiem. Nie wiem, naprawdę, to strona jest straszna do grania zielonego. W ten sposób, jak oni spotykasz tak... Mirror.
Plus też oni mieli full team, a mieliśmy dwie bole poza bitwą, nie?
No i never, że oni tam w lodówce.
Nie no, musiałem coś zrobić, ja tak byłem na czas. Z Piotrksem dojechałem równo.
Stary, coś na dużo w telewizorze musiałem.
Ja pierdolę. Jak ja się cieszę, że jestem już kurwa za tym, nie?
Bo wziął ulubione programy, musiałem mu przestawić na wszystkie, no chłopie.
Ja pierdolę.
Paprykarz.
Nie patrz.
Tam jest dusił podniebieniem.
O, w końcu defi gramy. Chodźcie, e, <clears throat> Monster S T R V.
No, co zrobić?
Okej.
Okay.
V Z bierzemy?
No, możemy.
Buddy in your channel timed out.
O, to to. Konrad. Haker jesteś?
Kurwa,
Jestem.
Nie.
Radziłby sobie sam, ale myślę, że z piętnaście minut mu zeszło.
Yy, dwa sześć zero. Co tam było? Dwa chieftainy były? Ru ruski met jakiś na i trzy C S-y chyba, nie? Pamiętacie? Line-up?
Tak, bo były dwa C S od góry, jeden na K M F jeden, były dwa chiefy G jeden, G dwa, był Street. A nie było jeszcze coś od H pięć? Nie, M po prostu był.
Je jedyne co to...
Nie, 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 nie.
Konrad chyba nie wróci. To dawaj. Dwa, dwa chiefy, dwa chiefy tylko, nie?
No, no.
I ruskie, ruskie medy chyba też dwa, nie? Były, czy nie było?
No chyba grały z dwóch stron, G jeden i G dwa.
Nie, ale to nie były chiefy?
A, tam chiefy były. dwa siedem siedem.
A, dobra, to my idą.
W innej taksie były medy.
ale patrz, Mieliśmy Streeta K pięć i coś było G, G
Dobra, C S jeszcze, jeszcze...
Dwa V Z były.
Czy nie?
Nie, ja light miałem tylko.
No, tylko light był, nie?
Tam jest E, zamiast V Z to dziewięćset siedem.
I reszta
Jedną, znaczy jedna V Z to jest git, ok? Jeden C S jeszcze i... Centy, masz dwa siedem siedem?
No.
No to git.
Dam C S a.
Który ty jesteś? Czyli na dziewięćset siedem kto zostaje? Piotrix?
Ja zostanę.
I ten, dobra.
To nalot zabierzcie, bo się wyjebie.
No bierze. A wróciłeś?
Nie, ja dzisiaj nie dam rady grać.
Dobra. Co się z tym netem tam dzieje?
Nie wiem, wypierdalam dzisiaj no, to pięć minut.
A chodziłeś po jakichś T S-ach podejrzanych?
No.
Złapał.
Mamy dwóch typa, co dedosują, nie? Dedosują, nie dedosują, no. Wiadomo o co mi chodzi.
Dedosują. To ja jadę dół.
Ja się zmieszczę między Piskiem a Sokarem, nie? Jakoś między wami.
Dobra.
A, D J, D J Solo na tym kamieniu, nie?
Chieftain jeden tutaj, jeden tutaj, gotowe dojechać. C S dół, to powiedzieliście kto, tak?
Tak.
Już jesteśmy w bitwie?
Tak.
Tak.
Miałem czekanie na bitwę.
A ruskie gdzie?
Boże mój.
Ru- Ruskie też dołem wjeżdżają.
Resetuj grę od razu, nie ma co.
A C S na chwilę?
Tak się nie wczyta.
Nie, C Tak kręcą, tak.
Nie, nie.
Możesz albo zająć to...
Okej, dobra.
Reset, panowie, reset.
Stop.
Napiszę
A angar.
Nie wiem, to mnie nie śmieszy, nie? Ja, ja nie wiem, czy chcę grać z wami turniej, jak was tak wypierdala, bo jak was tak wypierdala turniej...
A mnie nie wywaliło, miałem... Ja dalej w garażu byłem.
Dobra, chodzi mi o problemy techniczne, kurwa.
Czekaj.
No.
Efekt jest ten sam, nie macie w bitwie.
Miałem takiego gościa kiedyś.
Do Jest split, split.
By się spod... Wchodź kurwa szybko.
Pamiętajcie, żeby tu dojechać C S-em jakby coś, właśnie tu.
Tak.
Rozstrzelajmy im ten dół, ok?
Ta, fokus.
Adaś na Adasia, Adasia, Adasia.
Czesława, Dobra, Adasia, Adasia.
Ej, C S-ami grajcie defense.
Ja kończę.
Ja, ich- ja zblokuję Czesława!
Czesława, Czesława.
Dobijam.
Ej, C S-em nas wjeżdża.
Pamiętajcie, że macie streeta. Będę w farmił wszystko.
Na górę jedź.
Wiedźcie na górę, nie blokujcie ich, kurwa, centy!
Fokus user?
Z kamienia są farmieni.
Ja skończę tego.
Zabijcie sobie Nerfikosa i resztę, Nerfikosa resztę.
Darokuna, Darokuna.
Skończę, skończę go.
Bo co się pali?
Jedną stronę se sfokusujcie. Zaraz wam nad pierdolną tutaj. Tego Bartka.
Ej, nie nie Macie, żeby jechać, nie macie.
Furiusa jakbyś
Ej, tego Furiosa, Furiosa.
Tego Daro.
Ja Bartka skończę, ja skończę, skończę.
Dasz w niego, Rexon?
Tak, tak, już.
Pamiętajcie, że... Never, stój, stój, never, cofnij po strzale.
Stójcie te C S zajebcie.
Dam peskę, dobra?
Kurwa, w ciebie
Ja już to
No daj mu pechę i
Sorry,
Wiem, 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 wiem. Dobra.
Dobra, teraz próbuj.
Dobra, skończ go.
Centy na T V P uważaj.
Już.
Dobra, jedzie.
Nie skończę go.
Skończę tego Darkuna. Darokuna czy... Dar...
Ja skończę Nerfikę wtedy.
Pom jakiś śmietnik, kurwa, wraca.
Mania?
Co on robi?
Mania,
Mhm.
Monster, ty masz ludzi cały czas tu, nie?
Cię kurwa kręci ten
Tak.
Mariuszku.
szmatek.
Monster, ty musisz im mówić, co mają sfokusować. Tam, gdzie nie masz bicia, to...
Piotr, Ja nie widzę, kurwa, tego.
Ale, kurwa. Tych- Bo na taktiku potem ci wytłumaczę.
Dobra, Top Gun.
Nie chodzi o to, czy nie widzisz. Tych, których nie widzisz, to nie mają sfokusować, więc ty mówisz czynniki, który, których mają je strzelać, bo ty ich farmisz. Czemu, ich- czemu nie wyjechaliście na górę, tylko tu centy chcieliście blokować na wjeździe?
No i tak maniana była odwalona niezła, nie?
Centy.
No taki ładnie się zatrzymał.
Nie zblokowało mnie tam, kurwa.
Nawet nic nie powiedziałeś o mincie, trak, nic, kurwa. Ja mówiłem, że blokuję ich tutaj, tu zblokowaliśmy dwóch, mimo to zajebiść, trzech im zabiliśmy na dole. I to git wyszło, że ja w nich się wpierdoliłem. Ale, ale potem na rampie się nie blokuje, wjeżdżamy po prostu i, i w,
Dałem, sorry.
Byłem greedy.
wygrywamy górę.
Nie, nie, git, no. W sensie...
I tyle. Nie wiem, na Ensku chciałem sprawdzić, czy, czy nawet na taki team jak oni tam się nie da grać. Ale też- Po, po, powinniśmy jechać fulką, bo jakby, jakby w pierwsze tempo Epole jechały i byśmy im zabili szybciej ósemkę, to moglibyśmy wygrać tam tą bitwę.
Wolę Boże.
To w czternastu graliśmy, bo W Z na mnie przeszliła gwiazdą, nie?
Nieźle, D J Wit. Dzięki, że jesteś.
Pierwszy raz.